Tylko na pudelku, wiadomo, jak potoczy sprawa Antoniego Królikowskiego, jest komentarz policji. O kolejnym wybryku Antoniego Królikowskiego slyszala już cała Polska. Aktor zostal zatrzymany, gdy prowadzil pojazd mechaniczny w stanie, który zaniepokoil funkcjonariuszy policji. Pozytywny wynik testu na obecność narkotyków w organizmie Królikowski staral się wytłumaczyć tym, że jako osoba chorująca na stwardnienie rozsiane wspomaga się lecznicza marihuana. Naturalnie, po korzystaniu choćby z leczniczej marihuany prowadzenie samochodu jest absolutnie zabronione. Dlatego też policja bada dalej sprawę. Skontaktowaliśmy się z oficerem prasowym Komendy Rejonowej Policji Warszawa IV, do której to jednostki trafila sprawa Królikowskiego. Nadkomisarz Marta Sulowska potwierdziła, że obecnie trwają czynności dotyczące sobotniego zdarzenia. Kolejne kroki są natomiast uwarunkowane wynikiem badania krwi. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jeśli chodzi o zdarzenie, które miało miejsce w sobotę, to prowadzimy czynności. Na tę chwilę to wszystkie informacje, które jesteśmy w stanie przekazać z pewnością. W takich sprawach, kiedy jest pobrana krew do dalszych badań, trzeba poczekać na wynik. A to trwa. Jesteśmy uzależnieni od terminu tej informacji. Niestety wygląda na to, że przez co najmniej następne dni będziemy trwać w niepewności. Jeśli chodzi o poznanie dalszych losów Antoniego Królikowskiego, na wyniki badań krwi możemy standardowo czekać nawet kilka tygodni. Przypomnijmy, prawnicy nie zostawiają na Antonim Królikowskim suchej nitki i mówią o leczniczej marihuanie, choroba to nie jest usprawiedliwienie.